Tuż przy trasie S3, pomiędzy Zieloną Górą a Gorzowem Wielkopolskim, znajduje się Świebodzin. I zapewne wielu z nas minęłoby to dwudziestotysięczne miasteczko, gdyby nie wielka biała figura Chrystusa Króla Wszechświata. Pomysł budowy, jak i sama realizacja wzbudzała wiele kontrowersji i komentarzy. Jednak od momentu poświęcenia w 2010 roku pomnik stał się wizytówką i hitem promocyjnym tego miasta. Żelbetowa rzeźba wzniesiona została według projektu Mirosława Pateckiego. Ma 36 metrów wysokości, z czego 33 metry przypada na figurę Jezusa, a 3 metry na wieńczącą pomnik pozłacaną koronę. Pomnik wzniesiony został na liczącym 16 metrów wysokości sztucznie usypanym kopcu. Masa konstrukcji szacowana jest na ponad 440 ton. Koszt całej budowy szacuje się na około 6 milionów złotych, które zostały pokryte z dobrowolnych datków parafian, Polonii amerykańskiej, a także lokalnych przedsiębiorców. Forma rzeźby nawiązuje do pomnika Chrystusa Odkupiciela w Rio de Janeiro, od którego jest o 3 metry wyższa. Obecnie statua pomnika w Świebodzinie jest najwyższą rzeźbą przedstawiającą Jezusa Chrystusa na świecie. W czerwcu 2011 roku w Limie w Peru stanęła podobna, licząca 37 metrów figura Chrystusa Pacyfiku, z czego 22 metry mierzy statua, a 15 metrów podstawa pomnika. Sama statua jest więc nadal najwyższa na świecie.